Cześć kochani, witam Was gorąco w smakowitych daniach i zapraszam dzisiaj na kolejne pyszne ciasto bez pieczenia, tym razem inspirowane popularnym batonikiem Kinder Maxi King. Jest to niezwykle smaczny deser, idealny dla wielbicieli słodkości. Takie ciasto może być doskonałym pomysłem na domowe przyjęcia dla dzieci. Zapraszam do oglądania filmiku.
Sucharki miksujemy w malakserze do uzyskania konsystencji bułki tartej. Zmiksowane sucharki wsypujemy do miski, dodajemy krem czekoladowy i wszystko razem dokładnie łączymy. Gotową masę przekładamy do tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia i dokładnie rozprowadzamy, delikatnie dociskając łyżką. W kolejnym etapie przygotowujemy mleczny krem. Do garnka wlewamy mleko, wsypujemy cukier i wszystko mieszamy do momentu, aż cukier się rozpuści. Całość doprowadzamy do wrzenia, zdejmujemy garnek z ognia i studzimy. Do miski przekładamy miękkie masło i ucieramy je, stopniowo wlewając wystudzone mleko z cukrem. Następnie porcjami wsypujemy mleko w proszku i całość miksujemy na jednolitą masę. Gotowy krem dzielimy na dwie równe części. Połowę masy rozprowadzamy równomiernie na spodzie ciasta. Na warstwie kremu rozprowadzamy masę kajmakową. Możemy ją lekko podgrzać, wtedy lepiej się rozsmaruje. Bezpośrednio na masę kajmakową nakładamy pozostały krem. W ostatnim etapie przygotowujemy polewę czekoladową. Do garnka wlewamy mleko, dodajemy połamaną czekoladę i wszystko rozpuszczamy na bardzo małym płomieniu, cały czas mieszając. Gdy polewa będzie idealnie gładka, zdejmujemy garnek z ognia. Dowolne orzechy bardzo drobno osiekamy. Wystudzoną czekoladą polewamy ciasto, a wierzch posypujemy posiekanymi orzechami.
Tak przygotowane ciasto wstawiamy do lodówki na kilka godzin lub na całą noc. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowite dania kropka com.